Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie, z tej strony Dozo i dzisiaj Warzone Solo. Słuchajcie, okazała się taka sytuacja, że niektóre bronie mają zupełnie inne statystyki na Warzone niż na multiplayerze i o ile w Cold Warze było to oczywiste w przypadkach broni z Cold War'a, tak w przypadku broni z Modern Warfare było nieoczywiste, bo do tej pory wszyscy uważali, że te statystyki są identyczne jak na multiplayerze z Modern Warfare. Okazało się ostatnio dzięki True Game Data, że to nie jest do końca prawda. I jedną z najbardziej zaskakujących broni, przynajmniej dla mnie, jest an94, bo się okazuje, że powinno zabijać w około 700 milisekund na daleko, a z mojego testowania i z wcześniejszych poradników, no wychodzi, że to broń jest naprawdę papierowa i te 700 milisekund nie za bardzo się zgadza. Nawet sobie pobiegałem chwilę już na grabieży z an94, żeby zobaczyć, jak wyglądają te różnice, ale nadal tego nie czuję i nadal czuję wręcz przeciwnie, że ta broń jest po prostu dalej papierowa. Także złożyłem sobie taki zestawik, będziemy sobie dzisiaj właśnie an94 testować. Zobaczymy, czy będzie jakakolwiek różnica w porównaniu do tego, co czułem no, te pół roku temu, jak tę broń testowałem, bo wtedy uważałem, że ta broń ma tylko szansę wtedy, kiedy przeciwnik do nas nie strzela. I z tego, co zauważyłem na grabieży, dokładnie dalej tak jest, więc no zobaczymy. No, powiem wam, że prawie nagrałem znowu odcinek bez dźwięku, bo właśnie sprawdziłem OBS-a, czy jest dźwięk z gry i się okazało, że nie ma. Ale już naprawiłem, także jest już. Już jest. Już jesteśmy bezpieczni, słuchajcie. Pierwszy drop na Superstora dzisiejszy. Super pomysł, Dozo. Robimy to.
Okay.
A nie, no tak. A zapomniałem, że to Warzone. Dobra, nie było tego. Z której strony? Dzień dobry, kolega sobie stoi na wieży. A, bo tu jeszcze jeden kumpel był, no dobrze. I jeszcze trzeci kumpel. Aha.
No, not again. Polska górą.
Aha, bo ty tam siedzisz. Że tu jeszcze ktoś na tarczy siedzi.
I'm scared.
Rozrabiaka. Nie masz co robić, typie, z tą snajpą. Dozo, to w tobie jest problem. To ty musisz się zmienić i to ty musisz zadbać o to, żeby było lepiej. Więc co zrobi Dozo? Dozo postara się grać ostrożniej, czego pewnie nie zrobi, bo nie umie grać ostrożniej, więc no będzie tak jak zwykle, dlatego jesteście u mnie na kanale. Dzień dobry, witam, Dozo z tej strony, kłaniam się niziutko.
Dozo zrobi dokładnie coś odwrotnego, czyli po prostu zwiększy obroty i będzie grał jeszcze szybciej, jeszcze gorzej. To jest Dozo. Guys. To jest Dozo. Aha, już patrzą do mnie, tak jest. Dokąd biegniesz? Dokładnie tak. No niestety, kumplu. O wow, jaka bania.
Baba Booey, Baba Booey, Baba Booey.
O, jak to weszło.
Nie zmyśl.
Cheater. Sprawdźmy to gorące gówno, ziom. Raz jeszcze. Prefire'owy gościu. Nie robi się tak. Cwaniak chciał mnie wykiwać i cwaniak został wykiwany. Haha. A, zaraz zginę, haha. Kurde, ile pieniędzy, co jest? Bogaty jestem, ja pierdzielę, 10 tysięcy. Pyk, czmyk, bingo bongo, bangra bongo. Dzibi, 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 dziubu, dziubu, dziubu. Da fuck. Bierzemy BSP w takim razie, podnoszę najpierw zrzucik, an94, pyk, Pelin do kompletu, używam, zabieram, elegancko. Teraz wiem, że ktoś jest w bunkrze. Patrzyłem się akurat na mapę, jak on zaczął do mnie strzelać. Dobra, no jest trzech typów, na sklepie i tutaj przede mną jeszcze. Zlecenie zostało skradzione, spoko, czyli na polu ćwiczebnym został jeden chłop. A mój zabójca się do mnie zbliża. Się za bardzo zbliżyć nie chce. I się zbliżył.
That's what she said.
No okej, w sumie mogę kupić BSP, to zrobię to, wiecie? Zawsze to trochę bezpieczniej. Tym bardziej, że miałem grać bezpieczniej. Niech on tam siedzi, ja sobie pójdę po tego. Co prawda on też na górze jest. Nie wiem, czy on był AFK, czy co.
Kobe!
Okej. Kolejnego chłopa widziałem, tylko już nie pamiętam, gdzie on jest. Nie wiem, czy gdzieś tam go nie było, ale mam kolejny sklep tutaj. Czyli po lewej jest dwóch, cały czas. Cały czas jeden jest na moim pomarańczowym marku, spoko. A drugi się przemieszcza w stronę zlecenia. O, proszę, ruszył się ten z marku. Odpalmy martwą ciszę, żeby być niepostrzeżeni i szybcy.
That's a lot of damage!
Czemu wyjąłem? Chłop nie miał kewów, jakim cudem ja go nie zabiłem?
You surprise me to how shit you are.
Ale mam wrażenie, że jak strzelałem z tego an94 na ten trochę dalszy dystans, tam do tego domku, co chłop siedział i nie wiem czemu nie reagował, to wydawało mi się, że zadaje bardzo małe obrażenia.
Polecę po zrzut, będę miał atuty, będę się trochę pewniej czuł, odbierając mojego an94. Weźmy Maka ptaka, przy okazji będę miał full amunicję do niego. an94 mi zabrał. No tego się spodziewałem. Mógł pójść tutaj, ale właśnie ja tutaj chłopa zabiłem, o czym on nie wiedział, prawdopodobnie. W tym budynku go zabiłem. I może go nie oblutował. O, oblutował chyba. Nie, nie oblutował, po prostu chłop nic nie miał. No nic w takim razie, no nic. No cóż mogę zrobić, cóż mogę powiedzieć. Życie to życie. Zrzut już był jeden, więc no dobrze by było odzyskać to an94, ale go nie odzyskam, będę musiał się drugi raz zrzucić. Wiecie co, pójdę do bunkra, otworzę sobie bunkier, będę miał dużo pieniędzy, strefa się jeszcze nie zamknie prawdopodobnie, będę mógł się na spokojnie zrzucić i po prostu będę miał jeszcze raz an94, to jest dobry pomysł. Oho, dzień dobry. Gdzie ty, chłopie, poszedłeś? Uuu, to było bliskie. Z mojego an94, no wiesz co? To by ci wstyd było trochę. Trochę wstyd, trochę godności osobistej byś miał, no. Mam nadzieję, że mnie nikt nie zabije, jak będę tutaj szukał bunkru.
Sposoby znam, by każdą z dam do głębi zgłębić.
A tu jest na kartę. Aha, okej. O, zniknęło stąd zlecenie, znaczy ktoś tu jest. Tylko nie pamiętam dokładnie, gdzie było to zlecenie. Czy to było tutaj w domku, czy to było gdzieś tam na garażach? Widziałem go w domku. Okej. Kolejne pytanie, gdzie był ten typ, na którego dostał zlecenie? Czy gdzieś tutaj, czy gdzieś w ogóle po drugiej stronie? Chodźmy na drugą stronę mapy TV Station. No ale jedź, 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 jedź. Tam jest kumpel. Gdzie ty, chłopie, jesteś? Nie wiem, nie widzę go zupełnie, on przestał strzelać, więc podjadę pod trupa, bo prawdopodobnie będzie miał saczelka, dokładnie tak. Mogę się przejechać w sumie do tyłu, poszukać tego drugiego gościa? A, ty tu jesteś, dobra. No nie wydaje mi się naprawdę, żeby ten an94... Jeszcze ktoś tu jest? Żeby ten an94 coś robił. Tak de facto. Tak, dwóch typów tu jest. To jest ten sam, tylko rzeczywiście trzech typów tu jest.
Weź go, chłopie, tam z tyłu dojedź, proszę cię. No nie wierzę w to.
Nie wpuścili mnie do Rejtana.
Naprawdę słabo się z tego strzela. Moim zdaniem to jest dalej... Nie wiem, no może mam mylne wrażenie, ale może to jest placebo, może to jest dlatego, że tak było wcześniej i nie mogę się przekonać do tej broni. Nie wydaje mi się. Jestem trochę smutny, jeżeli mogę być o to smutny. Tak mi się wydaje. Wziąłbym to zlecenie w sumie. W sensie okej, chłop był za osłoną, nie było to takie proste, żeby go trafić w ogóle, w sensie, no bo był za osłoną, dużo kulek tam misowałem.
Shut the fuck up! Shut the fuck up! Kill yourself.
Spoko, ile jest osób? 11, czyli 10 poza mną, czyli tam są dwie. Kontrakty niedostępne. I żadnej rekompensaty nie została mi przyznana. Żadna rekompensata. Co to ma znaczyć? Że została mi przyznana rekompensata, jak nie było żadnej rekompensaty. Jak się tłukli na tamtym sklepie, to gdzieś na tym zleceniu powinni być, tak szczerze. Czyli gdzieś tutaj na domkach powinien być ten jeden typ, co przeżył. Dokładnie tak jest. Ile osób? 8. Okej. Fajnie by było jednak wsiąść do tego samochodu. Na tych solówkach to się powinno jeździć cały czas w samochodzie, tak naprawdę. W suwie albo w tirze i byłby spokój. A ja się tak zawsze bawię, że po co w sumie. Dobra, no ktoś tu jeszcze był, bo ten chłop dojeżdżał. Chyba że go zabił przed sekundą. Jakiś snajper się na mnie patrzył jeszcze. To pytanie, skąd dokładnie. A, widzę cię, widzę cię, chłopie.
Hi, baby girl.
Okej. No okej, z racji, że mam samochód, to mogę się czuć w miarę swobodnie, bo samochód też jest nieuszkodzony i mam chłopa tutaj, który ma niestety DMR-kę. O ja pierdziu. Jeszcze się zablokowałem tym samochodem. Ja, Dozo, nigdy nie wygrasz na Warzone solo. Ja pierdzielę, no jakbym się nie zablokował, to bym w ogóle nie wychodził z tego samochodu. <laughs> A chwilę temu mówię, że dobrze, że mam samochód, to będę mógł jeździć i czuć się bezpiecznie. Ja pierdzielę.
My disappointment is immeasurable, and my day is ruined.
Chłop z DMR-ką jakimbo, no niech to wreszcie znerfią. Claymora postawił, siedzi tu pewnie od 15 minut. 6 kili, no to na pewno siedzi od 15 minut. Ja pierdzielę, ale bzdura. Ale bzdura, no tak się zablokować tym suwem. Nie wierzę w to, po prostu w to nie wierzę. Zobaczmy taktykę naszego oprawcy. Czy zdoła wygrać tęże grę. On gra bardzo ostrożnie, puszcza na siebie naloty, bo wie, że przeciwnik może go dojeżdżać. Z racji, że był puszczony nalot na niego. I druga sprawa, że usłyszał teraz kroki. Nie wiem, czy wy słyszeliście na nagraniu, ale kroki rzeczywiście było słychać powyżej niego. No gra bardzo bezpiecznie. 4 osoby do końca, jest jedną z nich of course, więc ma 3 wrogów do pokonania. A no zobaczmy, jak mu pójdzie. Gra na pewno bardzo ostrożnie i zna się na taktyce jak nie mało kto. Jak mało kto. Znaczy w sumie też jak nie mało kto. Hehe. Wiecie, o co chodzi. Okewował się w końcu, bo miał pół kewa zbite od jakichś 2 minut, więc bardzo dobrze, że się okewował. Znaczy może nie od, nie no, od 2 minut, bo ja mu zbiłem tego kewa, tam go raz trafiłem. No okej, słuchajcie, no jest szansa, że to wygra. O ile się nie zablokuje w futrynie okna i nie będzie mógł wyjść i będzie musiał biec naokoło, może mu się skończyć maska i może go to kosztować życie. Tak, dobrze, zgiń tak, zgiń, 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 tak, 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 jest! Przegrał. To się cieszę. To się cieszę, że przegrał. Tylko że go nikt nie dobija. Jest to trochę smutne, ale nie dobiegnie tak czy siak. Bardzo dobrze. Bardzo się cieszę, że zginął w ten oto sposób. I okej, on był ostatnim w ogóle. Ja pierdzielę, nie wierzę. Autentycznie nie wierzę w tę grę, że tak się skończyła, że wjechałem w jakiś głupi mur, zablokowałem się samochodem i przez to przegrałem. Jakby come on. Jakiego farta trzeba mieć? No nic, słuchajcie, dziękuję wam pięknie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Pamiętajcie o subowaniu, łapkowaniu, komentowaniu, wbijaniu na Facebooka, na grupę i na Discordy, na kanały, czy serwery raczej. Na kanały też. Kanały są na serwerach, ale na serwery wbijajcie. No. Będzie fajnie. No, to trzymajcie się, dzięki wielkie i dozo. I jeszcze w tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie podziękować nowym wspierającym, czyli nowym lożownikom, a są nimi Noniek i Jakub Andrzejewski. Dzięki wielkie za wsparcie.